Meryem Uzerli celebruje czterdzieste pierwsze urodziny, choć patrząc na jej zdjęcia, wydawać by się mogło, że jest młodsza o kilka dekad. Gwiazda serialu „Wspaniałe stulecie” za swój sukces zapłaciła wysoką cenę. Jak dziś wygląda i co robi piękna Meryem, jak okrzyknęły ją media? Zobacz, tureckie seriale w Polsce mają liczne grono fanów. Na jedynce i dwójce emitowano między innymi turecki serial Elif, Zranione ptaki, Przysięgę, czy Zapukaj do moich drzwi. Nie sposób jednak mówić o tureckich serialach, nie wspominając dwóch najważniejszych, Wspaniałego Stulecia, z Meryem Uzerli jako Hürrem i Halitem Ergencem grającym Sulejmana Wspaniałego oraz serialu Wspaniałe Stulecie, Sułtanka Kosem.